Dzisiaj są tak niekorzystne kadry, że po prostu no masakra, bo świeci tak, a nie inaczej słońce, że po prostu wszystko tutaj psuje. Takim dziwnym akcentem rozpoczynamy kolejnego reading vloga, w którym będę czytała Willę, dziewczynę z lasu. Na ten moment, kiedy ja ją dostałam, jest to najnowsza premiera wydawnictwa literackiego. Przepiękna swoją drogą. Książka opowiada historię dziewczyny, która mieszka w lesie pod opieką klanu. I tyle wiem, więcej nie wiem, zobaczę, to będzie element zaskoczenia. Bardzo pozytywnie nastawiam się do tej książki i mam nadzieję, że ona mnie zaskoczy. Mało tego, dostałam również dwie kolejne pozycje od wydawnictwa literackiego, czyli Szczypta Magii. Swoją drogą te książki są przepięknie wydane, no powiem Wam, że to jest miód na moje oczy. Oraz Odrobina czarów, czyli kontynuacja. To jest generalnie jakby trylogia, tylko że my w Polsce jeszcze trzeciego tomu nie mamy. Jedyny minus, który no już rzuca się nam w oczy, czyli te grzbiety, bo to jest ten rodzaj złota, który ściera się z okładek. Mało tego, ja już zdążyłam zauważyć na innych kanałach u twórców, którzy czytali te książki, że no te złocenia bardzo się brudzą, ścierają, więc generalnie ja jestem na to przygotowana, bo mam ten taki otulacz do książek, więc to mam nadzieję, że nie grozi tym grzbietom, że one się zetrą w jakiś sposób, bo będę bardzo ubolewała. I co? My zaczynamy kolejnego reading vloga, także ja Wam życzę cudownego oglądania i zapraszam. Ja przychodzę do Was tak na szybko, ponieważ jestem już na 160 stronie Willi i chciałam Wam powiedzieć, że po prostu bardzo mi się podoba, natomiast więcej opowiem Wam w następnym klipie. Dzisiaj mamy poniedziałek? Poniedziałek. I dzisiaj to jest totalnie nie mój dzień. Nagrywałam dla Was book haul i później go montowałam przez 4 godziny tylko i wyłącznie po to, żeby odczytać wiadomość, że nie da się go zapisać.
Wyobraźcie sobie moją furię, znaczy może nie furię, ale po prostu było mi przykro, bo jednak poświęciłam kawał, kawał czasu, gdzie mogłam czytać książkę, a ja jednak siedziałam i montowałam to. No i zabolało mnie to jako twórcę, więc tym bardziej wychodzę nieraz z założenia, że po prostu fajnie nieraz docenić twórcę, ponieważ on naprawdę ogromne pokłady swojej cierpliwości wkłada w to, by stworzyć dla Was jakikolwiek film. I to naprawdę nie są zwykłe cięcia, bo niektórzy właśnie mówią, że o, bo to tylko pociąć kawałek filmu. No nie, to nie jest... Nope. Także to na tyle ode mnie dzisiaj. Podoba mi się bardzo ta Willa i coś mi się wydaje, że ona ma szansę stanąć nawet w najlepszych książkach 2021 roku. Więc to jest naprawdę ogromne wyróżnienie. No tak jak mówię, bohaterka fajna, taka widać, że z krwi i kości zbudowana. Mało tego, gdy ona dorośnie, znaczy gdyby dorosła, mam nadzieję, że dorośnie, bo widziałam, że są kolejne części. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że w tych dalszych etapach jej życia będzie taką kozak babeczką, nie? Bo bardzo mi się ta książka podoba. Przychodzę do Was, by Wam ciutko opowiedzieć o Willi, dziewczynie z lasu, ponieważ jestem już za stroną 200. O czym w ogóle jest ta historia? Opowiada nam ona o tytułowej nastoletniej Willi, która jest mieszkanką lasu. Ona wywodzi się z pewnego klanu, który kieruje się myślą taką, że oni są jednością i tam jest taki padaran, czyli guru, taki król, Bóg, uznawany za Boga w tym klanie. I on właśnie narzucił temu klanowi takie motto, że nie ma ja, jest tylko my. I każdy po prostu musi dbać o tę drugą jednostkę, ponieważ samotnie w lesie po prostu zginie, nic innego go nie czeka prócz śmierci. No i nasza Willa właśnie jest tak od dziecka wychowywana, że ona myśli po prostu, że nie da sobie rady sama w życiu, dlatego boi się troszkę odejść. Natomiast z biegiem okoliczności dowiaduje się pewnej rzeczy, która później zmieni po prostu jej postrzeganie na dosłownie wszystko. Bardzo dobra pozycja, powiem Wam, że ja nie spodziewałam się kompletnie, że ona tak przypadnie mi do gustu. Mało tego, to jest powieść właśnie z takim motywem lasu. Tu bardzo dużą rolę odgrywa natura, co według mnie jest po prostu doskonałym urozmaiceniem tej książki, ponieważ osobiście uwielbiam coś takiego, gdzie właśnie mamy tutaj motyw przyrody. Willa potrafi rozmawiać ze zwierzętami, potrafi kontaktować się z naturą, co po prostu jest no przepięknie tutaj opisane. To jak ona w ogóle utożsamia się z niektórymi istotami, no bosko. Mało tego, też opisy niektóre, później w dalszej części książki nie chcę Wam zdradzać do końca, o co mi chodzi, natomiast no to, jak na przykład ona postrzega wycinkę drzew, powiem Wam, że to jest bardzo wzruszające i człowiek w pewnym momencie po prostu się zatrzymuje i myśli, faktycznie zaczyna zmieniać jakby postrzeganie. Jest to na pewno pozycja, która bardzo emocjonuje czytelnika, jednak w pozytywnym znaczeniu tego słowa. Bardzo mi się ta książka naprawdę podoba i coś mi się wydaje, że ona stanie w takich moich ulubionych książkach dziecięcych, ponieważ tutaj był ogromny potencjał i autor właśnie ten potencjał w punkt wykorzystał. Tyle ode mnie. Będę Wam później jeszcze update'ować, ponieważ zostało mi 100 stron do końca. Tak bardzo nie chcę kończyć tej historii, ponieważ tak, tak, <laughs> tak bardzo w ogóle zżyłam się z tą willą, tak bardzo zżyłam się z tym światem wykreowanym przez Roberta, że nie uśmiecha mi się po prostu wychodzić z tej lektury. Na plus oczywiście też fakt, że gdy sięgam już po tę lekturę i faktycznie przewracam stronę po stronie, to bardzo szybko się to czyta i czas dosłownie Wam przecieka przez palce, a Wy chcecie więcej, dlatego ciągle czytacie. I muszę się po prostu opierać sama sobie, aby jak najszybciej nie skończyć tej historii, bo wiem, że jeszcze u nas w Polsce nie ma kontynuacji, tak? Na szczęście ta książka już ma swoją zagraniczną kontynuację, co mnie bardzo cieszy, ponieważ mam nadzieję, że wydawnictwo literackie jak najszybciej wyda ten drugi tom i będę mogła kolejny raz ponownie zanurzyć się w tym świecie wykreowanym przez pana Roberta.
I can see lovely things are all around, and I know that there must be more. What I need is between the lost and found, and I know what I'm looking for. Buried treasure, buried treasure.
Yeah, I can see all I need come into view, and I know what I have in store. Wait for me, a restless dream, I'll come for you. And I know what I'm looking for. And when I reach the end, take my hand in the sand. I spend my days discovering again and again. When it's all but through, when I finally found you, all along I was looking for buried treasure, buried treasure. Buried treasure, buried treasure, buried treasure. Yeah. You're my gold in an ocean full of silver. You're my breath when my head is underwater. When I'm told I should give it up, it's over. But you're out there calling my name. And when I reach the end, take my hand in the sand. I spend my days discovering again and again. When it's all but through, when I finally found you, all along I was looking for.
To jest ten moment, w którym zostało mi 70 stron do końca Willi. I powiem Wam szczerze, że troszkę się obawiałam w ogóle tego, w jaką stronę ta książka pójdzie. Poszła w ogóle w taką ścieżkę, której ja kompletnie nie brałam pod uwagę i byłam zdziwiona. Ale tak czy inaczej to nie zmienia faktu, że 70 stron do końca mi zostało, a ta książka jest tak dobra i ja tak bardzo nie chcę wychodzić z tego świata i jest mi przykro w ogóle. I po prostu odkładam to sobie w czasie jak najdłużej, żeby, wiecie, ciągnąć to i nie kończyć. Jednak wiem, że gdy już znowu usiądę, to już będę jakby czytała do końca, bo się nie powstrzymam. Także wydawnictwo literackie, ja mam bardzo małą prośbę. Przyspieszcie trochę wydanie drugiej części, ponieważ no nie wytrzymam. Jestem ciekawa bardzo zakończenia, w jaką to stronę dalej pójdzie, no bo tak jak mówię, 70 stron jeszcze do końca mi zostało, ale na razie no jest super.
Jak już na pewno zauważyliście, skończyłam Willę, dziewczynę z lasu. Co ja będę tutaj Was oszukiwać? Jestem absolutnie zakochana w tej pozycji. Ma tyle wartości w sobie. Ja Was gorąco zachęcam do sięgnięcia po tę książkę i przeczytania jej, ponieważ wydaje mi się, że nawet jeżeli nastawicie się na coś super mocnego, takiego wiecie, z krwi i kości, i ona nie do końca później Was usatysfakcjonuje, to wciąż utrzymuje chyba to, że jednak kilka wątków na pewno Wam się spodoba, ponieważ tak jak mówię, ona ma w sobie wiele, wiele mądrości. Mało tego, doskonale właśnie opisuje jakby przyjaźń między człowiekiem a przyrodą, co no nie ukrywajmy, ale w tych czasach naszych jest bardzo ważne, ponieważ tak jak mówię, tutaj autor postawił na to, aby skupić się w dużej mierze na kreowaniu natury, co jest po prostu strzałem dla mnie w dziesiątkę. Willa według mnie, tak jak mówię, jest po prostu w punkt zarysowana. Ona jest doskonała pod względem właśnie portretu psychologicznego. My poznając tę historię, zagłębiamy się w cały jej życiorys, w relacje, które ona tam utrzymuje z ludźmi, z tymi bohaterami, którzy nam się później pojawiają. Także no naprawdę to jest książka godna polecenia. Jestem przekonana, że ta książka pojawi się w topce 2021 roku, bo nie wyobrażam sobie po prostu tej topki bez niej. Więc no tyle ode mnie. Czytajcie, naprawdę warto. To jest jedna taka moja potężna rekomendacja dla Was, bo fajnie by było, aby każdy przeczytał tę książkę i poznał z perspektywy właśnie Willi to, jak się powinno traktować naturę, przyrodę, zwierzęta, wszystko. Bardzo wartościowa pozycja. I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał, ponieważ ja bawiłam się tutaj wybitnie. Bardzo mi się podobała ta przygoda właśnie z Willą. I co? Ja się z Wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku. Życzę Wam cudownego wieczoru. Cześć!
Yeah. You're my gold in an ocean full of silver. You're my breath when my head is underwater. When I'm told I should give it up, it's over.